Cześć, witajcie w drugim odcinku naszego ogrodniczego programu. Dzisiaj spotykamy się na zewnątrz Domu Kultury. Łapiemy pierwsze powiewy wiosny. Dzisiaj jest fajnie, ciepło, chociaż obawiam się, że jak będziecie oglądać, to akurat przyjdzie ochłodzenie, takie są przynajmniej prognozy. A czemu widzimy się tutaj? No, wszystko wynika z tego, że w zeszłym roku, jak doskonale wiecie, zajęliśmy się naszą ścianą, naszym murem przy Domu Kultury. Stworzyliśmy mural, ale jego założeniem było to, żeby on się komponował z zielenią, którą tutaj mamy. No i widzicie też skarpę, która nie wygląda najlepiej, jest taka betonowa. Chcemy, żeby to wszystko wyglądało ładnie, żeby to wszystko było, no jak już skończymy, bo będziemy jeszcze malować dalej, żeby to wszystko było takie piękne, tutaj otoczone tą zielenią. No i postanowiliśmy spróbować z bluszczem pospolitym, zobaczyć, jak on się przyjmie na tej skarpie, a Wam przy okazji pokażemy, w jaki sposób możecie sobie taki bluszcz samemu rozsadzić. Zupełnie przez przypadek tak się złożyło, że nasz sąsiad, pan Marek, ma cały płot obrośnięty bluszczem. Kiedy razem malowaliśmy mural jesienią, już wtedy się zgodził, żebyśmy sobie tutaj szczepki tego bluszczu pobrali na wiosnę. No i teraz pokażemy, jak to wszystko zrobić. Jak się dobrze przyjrzeć końcówce, to widać, że zaczyna się rozwijać już pierwszy listek, to znaczy, że bluszcz poczuł wiosnę i zaczyna rosnąć. Także to jest dobry moment, żeby teraz pobrać, odciąć końcówki i pobrać szczepki. Odcinamy z końca takie odcinki po około 30 cm. Ważne, żeby nożyczki <laughs> były ostre. Weźmiemy sobie tutaj następny. Ten jest taki solidniejszy. Żeby przygotować sadzonki bluszczu, musimy go teraz pociąć na krótsze kawałki. Tniemy na takie kawałki 10-15 cm. Z jednego można spokojnie uciąć na przykład 3. I teraz ważne, kiedy mamy już takie tej długości sadzonki, obrywamy jeden lub dwa dolne listki z każdego. Na niektórych obciętych patyczkach będzie widać, że pojawiają się korzonki. Jest spora szansa, że to właśnie z tego korzonka wytworzą się nowe w ziemi.
Strasznie dzisiaj wieje, to myślę, że będziecie to słyszeć, a ze stołu próbujemy wszystko uciekać, dlatego przystępuję szybko do następnej części. Muszę do naszych doniczek nasypać ziemi, one się wtedy zrobią cięższe i może nam nie będą tak ze stołu uciekać. I tutaj jak zawsze możecie użyć ziemi zwykłej, można ją trochę zmieszać z piaskiem nawet. Tak 1/3 piasku, 2/3 ziemi. My dajemy normalną, zwykłą, tą samą, którą używaliśmy do pomidorów, czyli ziemię uniwersalną. I mamy nadzieję, że to wszystko nam się tutaj przyjmie i że to wystarczy. Ugniatam, ale nie za mocno, bo potem jeszcze będę musiał ugnieść razem z tymi sadzonkami. Teraz są znowu dwie szkoły. Niektórzy mówią, żeby użyć ukorzeniacza i zamoczyć końcówkę w ukorzeniaczu, niektórzy, żeby nie. Na razie zrobimy bez. Myślę, że zrobimy sobie takie porównanie i część posadzimy z ukorzeniaczem, potem damy Wam znać, które wyszły lepiej. Co dalej? Robimy w ziemi otwór i wsadzamy nasze obcięte, nasze pocięte odszczepki. Co ważne, musimy je wsadzić tak, żeby rosły w tym samym kierunku, w którym rosły przed obcięciem, żebyśmy czasami czegoś nie wsadzili odwrotnie, czyli przysłowiowym zielonym do góry.
A nie można tych dziurek zrobić tą gałązką?
Nie, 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 właśnie nie.
Aha.
Tak, dobra uwaga spoza planu, nie wbijamy gałązki w ziemię, żeby jej nie uszkodzić. Właśnie robimy otworek specjalnie wcześniej czymś innym, żeby to się tam nie obdarło chociażby z tych małych korzonków, które tutaj są. No i ostatnia ważna rzecz, musimy to wszystko teraz ubić tak, żeby ziemia, która w tych otworkach, żeby ona dobrze oblepiła nam posadzone patyczki. No i to tyle. Czekamy kilka tygodni tak ze spokojem, żeby one się dobrze ukorzeniły, ale jeszcze Także podlewamy? Na razie nie, na razie ziemia jest mokra, nie będziemy jeszcze teraz tego podlewać. Dobrze, że tutaj zza planu czasami <laughs> pojawiają się podpowiedzi. Nie, ziemia była przygotowana wcześniej, jest dosyć taka mokra, więc nie ma kłopotu. Ustawimy je znowu na południowym parapecie, pewnie razem z pomidorami, co za chwilę postaramy Wam się jeszcze pokazać. I jak obiecywaliśmy, pokazujemy, jak to wygląda na naszym południowym oknie. Tutaj przez cały czas, szczególnie w ostatnich dniach, świeci na nasze sadzonki słońce. Nic na razie niedobrego się z nimi nie dzieje. Dolewamy wody i będziemy obserwować w kolejnych dniach. A tu obiecane ujęcie pomidorów, które sadziliśmy 2 tygodnie temu. Widzieliście ten odcinek. Widać, że już dużo powschodziło, niektóre jeszcze nie. Tutaj widzimy takiego malucha, który właśnie w tej chwili przebija się na świat. Tutaj czy tutaj widać, że udało mi się przez przypadek wrzucić 2 nasionka zamiast jednego. A te najbardziej rozwinięte tutaj widać, zaczynają już wypuszczać drugi listek, bo pierwsze dwa listki, które wychodzą, to są zawsze takie na początku i one wszystkie wyglądają bardzo podobnie, a te późniejsze to pewnie za kilka dni będzie dobrze widać na zdjęciach. Mają już taki kształt liścia z krzaczka pomidorów. A, no i co jeszcze? Podlewamy je tak, z wierzchu zraszamy trochę wodą, ale głównie wlewamy tam pod spód. Nie wiem, czy będzie, pewnie nie będzie widać tego dobrze. Wlewamy na dół, żeby zmusić trochę nasze sadzonki do tego, żeby puściły korzonek głębiej, bo on będzie ciągnął do miejsca, gdzie ma wodę. Gdybyśmy polewali tylko z wierzchu, to korzeń byłby bardzo płytki, a chcemy, żeby wypełnił całe swoje pomieszczenie, całą doniczkę do samego dołu.